Huta Pieniacka to była czysto polska wieś. Ze spisu, który był dokonany przed wojną, było siedmiuset sześćdziesięciu mieszkańców. Ta wieś przyjęła drugie tyle uciekinierów z Wołynia i z sąsiednich miejscowości, ale z historii, którą poznawaliśmy i poznajemy i od naszych rodziców, i oczywiście z archiwów, wynika, że Polacy byli tam od zawsze. Moja rodzina tam była od zawsze. Z tego względu uważam, że koniecznością, obowiązkiem jest przyjeżdżać w to miejsce.
dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wieś rano została okrążona przez pułk policyjny Nachtigall S S czternastej Dywizji S S Hałyczyna. To byli ochotnicy Ukraińcy. Jak przyszli tu Niemcy i powiedzieli, że chcą stworzyć dywizję S S, zgłosiło się siedemdziesiąt pięć tysięcy ochotników ukraińskich do tej, do tej, do tej dywizji. siedemdziesiąt pięć tysięcy ochotników. W tym w samym Sanoku dwa tysiące się zgłosiło, bo było ogłoszenie niemieckie, odezwa właśnie nawołująca w języku niemieckim i ukraińskim, nawołującym właśnie do, do wstępowania do dywizji S S Hałyczyna.
dwudziestego ósmego lutego czterdziestego czwartego roku te, ta wieś wczesnym rankiem została okrążona przez nacjonalistów ukraińskich, przez bandy U P A.
Przy mordzie w Hucie Pieniackiej również uczestniczyła ym, sotnia Jastruba, czyli Dmytra Karpenki.
Pułk policyjny stacjonujący w Brodach wczesnym rankiem kordonem wieś została okrążona, ludzi zaczęto spędzać do stodół, najpierw do kościoła, potem ich z kolei rozlokowano w budynkach gospodarczych, w domach i te budynki podpalano razem z ludźmi. Zginęło tysiąc, tysiąc pięćset osób, nie jesteśmy w stanie powiedzieć ile dokładnie, dlatego że zginęły całe rodziny, sąsiedzi. No, trzeba też powiedzieć, że Huta Pieniacka przyjęła uciekinierów z Wołynia, z sąsiednich miejscowości. No stąd niemożliwe jest, żeby znać dokładną liczbę tych osób. No, jeżeli chodzi o moją rodzinę, zginęli moi dziadkowie, siostry i bracia mojej mamy, całe rodziny z dziećmi. Ja jestem rodzinnie związana z Hutą Pieniacką, moja mama tam się urodziła i większa część rodziny została zamordowana i spalona.
Moja babcia była jedną z osób uratowanych z Huty Pieniackiej, z tej zbrodni ludobójstwa, która tam się dokonała.
Jakoś sam byłem też bardzo z babcią związany, ale myślę, że to tak jak i cała nasza rodzina, bardzo mocno od początku w zasadzie wzrastaliśmy w pamięci o, o tych wydarzeniach, tym, co się działo na, na Kresach, a w szczególności właśnie w Hucie Pieniackiej. No i to sprawiło właśnie, że kiedy powstało stowarzyszenie, to, to także i, i ja jakoś zaangażowałem się na tyle, na ile wtedy, te kilka lat temu, jako chłopak mogłem się zaangażować. No ale to właśnie był ten powód, czyli to, co babcia nam przekazała, te wartości, potrzeba pamiętania o tych, o tych wartościach, które reprezentowali ludzie żyjący w kres, na Kresach, ludzie żyjący w Hucie Pieniackiej, nasi przodkowie, a którzy zginęli za to tylko, że byli Polakami.
Z wielkim wzruszeniem biorę udział zawsze w tych żałobnych uroczystościach w rocznicy tej strasznej tragedii. Z wielkim bólem zawsze słucham świadków, którzy przeżyli tą wielką tragedię. I dla mnie jest bardzo wielkim zdziwieniem, że Huta Pieniacka, taka kiedyś wspaniała wioska, w której mieszkali ludzie, którzy pracowali, uprawiali tutaj ziemię. Opowiadają, że były piękne sady, że urodzajna ziemia. Ludzie byli gospodarzami i raptem stało się coś strasznego, że tych ludzi wymordowano. I mnie to najbardziej wzrusza, że wśród tych parę, prawie tysiąca ludzi co piąte było dziecko, w niczym niewinne. Tak samo i ci ludzie. Oni byli gospodarzami. Oni nie chcieli tej tragedii. Oni nawet nie przypuszczali, że takiego strasznego coś może się wydarzyć, że człowiek człowiekowi może uczynić taką wielką krzywdę.
Ja zawsze pamiętam i będę pamiętała opowieść mojej mamy, która mówiła, że wychodząc z kryjówki, kiedy ich tam wywlekano, ktoś z tych oprawców, kto, kto bił po plecach, krzyczał: no budesz miała Polskę. Mama zawsze opowiadała, że dlaczego ci nasi biedni ludzie tak ciężko, tak byli mordowani, tak zniszczeni, no właśnie dlatego, że byli Polakami.
Tam w Hucie Pieniackiej była nasza bardzo duża rodzina, bo oprócz rodziny Koblańskich to była nasza rodzina, to była Bernaccy, to była rodzina ze strony babci, Orłowscy to była ze strony też babci, była rodzina Michalewskich, to też ze strony babci. I po wojnie Pamiętam, jak dzisiaj zawsze rodzina przyjeżdżała do nas i spotykali się i opowiadano, co się stało w hucie.
W dniu zagłady Huty Pieniackiej było tylko nas czworo, bo najstarszy brat i siostra zostali wywiezieni do Niemiec na roboty w czterdziestym drugim roku. Brat Józek został spalony razem z rodzicami. Siostra Stefcia uciekła z płonącej stodoły. Ja z Kazikiem żeśmy się ratowali, bo no właśnie był taki moment, że mama kazała nam pójść do sąsiadki. No i żołnierz, który wyganiał w pewnym momencie i sąsiadkę, i nas, żebyśmy przeszli do kościoła, ale inny żołnierz przyszedł i powiedział: matka, schowaj się z tymi dziećmi. Ta sąsiadka miała swoje troje, nas dwóch, żeśmy na zapleczu domu weszli taki kopiec na ziemniaki, na warzywa. W końcu lutego już była część właśnie usunięta i żeśmy tam przebywali, jak sądzę, kilka godzin. Nasze domy były na krańcu wsi i później jak na naszym właśnie krańcu wsi uspokoiło się, więc żeśmy z sąsiadką uciekli do sąsiedniej wioski Majdan Pieniacki.
Opowiadali, jak dziadek nasz, Antoni Kobylański, tak szedł rano, spali, bo oni mieszkali pod lasem koło cmentarza. Szedł obrządzać, bo był gospodarzem. W tym czasie został tak zbity, że tylko koszulka została, kołnierzyk został, a cała... Y, z koszuli nic nie zostało, tylko gołe ciało. I, i dziadek w kościele tam do swoich najbliższych tak objął ich, powiedział: dzieci kochane, kto przeżyje, zmówcie Ojcze Nasz. I przeżyła naj, najmłodsza siostr, córka jego, a siostra mego taty, Wanda. Znaczy Stefania, bo ona miała dwa imiona.
Rzeczywiście bardzo taki mocny przekaz, który jednocześnie wiąże się też z jakąś formą na pewno przebaczenia, bo wszyscy znamy słowa tej modlitwy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Opowiadali o Sabinie, mojej siostry, Sabina Michalewska, to była siostra mojego tata.
Ona y, była zgoniona do, zgoniona do stodół, ale jeden z ukraińskich es es-manów jakoś zlitował się, czy ja nie wiem, jakiś odruch serca i wysyłał ją po dokumenty, w ten sposób dając szansę jej y, na to, żeby uciekła. Tak zrobił trzy razy, a ona za trzecim razem y, wróciła, bo bardzo kochała swojego męża, wiedziała, że mąż będzie spalony i wolała w tym czasie też być spalona, bo nie wyobraża sobie życia bez męża. Opowiadano o naszej kuzynce, Frani Michalewskiej, jak ją niesiono w jakimś szmacie i zaniesiono pod ołtarz i to była ta osoba, która urodziła to dziecko. Rzucili ją, i ty, ty, synka urodziła. Rzucili o, o stopnie ołtarza i rozdeptali. Coś strasznego.
Bardzo dużo mama mi opowiadała właśnie o y, tym czasie, o y, niedzieli dwudziestego ósmego lutego, kiedy to y, spacyfikowano wieś Huta Pieniacka. Y, bardzo, bardzo dużo przeżyła, bardzo często wspominała o tym, nigdy nie chciała przyjeżdżać. Uciekła tego dwudziestego ósmego, y, to była zima, mówiła, że śnieg był po pas, boso uciekała na Hutę Werchobuską. Bardzo, bardzo dużo mi opowiadała, że właśnie po drodze, jak biegła, widziała bardzo dużo ludzi rozstrzelanych, widziała ludzi y, palących się, widziała ludzi, którzy prosili o to, żeby ich dobić, bo po prostu no, były to, był to straszny czas. Była to niedziela, gdzie y, to było rano o szóstej, gdzie wszyscy y, pomału zbierali się do kościoła, prawda, i to no, wyglądało to w ten sposób, że no, tragicznie, naprawdę fatalny to był czas i, i, i wspomnienia mamy, bardzo dużo płakała. Nigdy nie chciała tutaj przyjechać, miała bardzo przykre wspomnienia.
Jestem wnukiem Anny Szwai z domu Kowalczykowskiej. Była ona ocaloną z masakry w Hucie Pieniackiej. Miała wtedy około dwunastu czternastu lat. W dniu samej masakry babcia najpierw z matką i z, kilko, z kilkoroma sąsiadami schowali się w piwnicy za stodołą. Babcia najpierw właśnie schowała się w tej piwnicy, później usłyszeli strzały, pukanie do, do drzwi tej piwnicy. Na początku nie chcieli wyjść, ale strzelono w te drzwi, zginęły dwie osoby. Później wyprowadzono ich z tej, z tej piwnicy i przeprowadzono do kościoła. Po drodze już było widać wiele zabitych, palone, palone domy i w tym kościele babcia została wprowadzona przez zachrystię i pociągnęła mamę swoją do, na strych.
I na tym strychu był taki lufcik do, do wieży, w którym już było schowanych parę osób. Ostatni wszedł tam Wojtek Karpieka, który wciągnął drabinę i to prawdopodobnie uratowało babcię i te osoby, które, które też tam były schowane, ponieważ no, ci Ukraińcy już nie znaleźli więcej osób. Tych, którzy byli upchani w tym kościele, po, po kolei wyprowadzali i w stodołach zamykali i te stodoły podpalali po prostu, ewentualnie jak ktoś jeszcze uciekał, to, to do nich strzelano.
Mama urodziła się właśnie w Hucie Pieniackiej, jednakże w tym dniu, kiedy nastąpił mord na ludziach, na mieszkańcach, na Polakach tej wioski, była na drugiej wiosce, na, w Hucie Werchobuskiej u swojej koleżanki. I tym właśnie sposobem uniknęła śmierci. Do tej pory żyje ta koleżanka mojej mamy, ta, nawet jesteśmy rodziną. I przy każdej takiej spotkaniu często wspominała mama z nią i ta ciocia Anka zawsze powtarzała: Paulina, dzięki mnie żyjesz, uratowałam ci życie, bo mama akurat w tym dniu chciała wrócić do swego domu. Chciała wrócić na Hutę Pieniacką, jednakże ta koleżanka jakieś jak gdyby przeczucie miała. Mówi: Paulina, nie idź, nie idź. Mama na początku nie chciała jej słuchać, nawet szła, ale wróciła, zawróciła jednak i dzięki temu um, żyła.
Bardzo często w kontaktach z miejscowymi ludźmi dowiaduję się o miejscach, których na mapie nie było, nie były ujęte w spisach miejscowości, natomiast pełniły rolę przysiłków, czyli okolic wsi po prostu. I tam przede wszystkim mieszkańcy tych, tych, tych przysiłków szli na pierwszy ogień, jeśli chodzi o zbrodnię wołyńską, dlatego że byli oddaleni, byli, żyli w odosobnieniu.
Z Hutą Pieniacką wiążą mnie więzy rodzinne. Mianowicie matka mojego ojca, moja babcia, urodziła się w Hucisku Brodzkim, oddalonym od Huty Pieniackiej około cztery kilometry. Hucisko Brodzkie to taka szczególna wieś, wieś na, na uboczu, gdzieś tam w lesie, prawda, między Hutą Pieniacką a, a Perliskami. Mieszkańcy Huciska Brodzkiego tą pamiętną noc ludobójstwa w Hucie Pieniackiej schronili się w tą noc właśnie w Hucie Pieniackiej ze względu na to, że Huta Pieniacka była miejscowością największą w okolicy. No niestety zmasowany atak Ukraińców sprawił, że niemalże wszyscy schronieni w tej Hucie Pieniackiej zginęli tam mieszkańcy Huciska Brodzkiego, okolicznych wiosek Żarkowa, Pieniak, ludzie, którzy uciekli przed tą rzezią wołyńską z Wołynia.
z okolic Łucka.
Starałam się bardzo y, zapraszać ludzi do Huty Pieniackiej, tych związanych rodzinnie z tym miejscem, korzeniami, ale też i z czasem spotkaliśmy tam przyjaciół, między innymi motocyklistów Rajdu Katyńskiego, Stowarzyszenia Pomocy Polakom na Wschodzie, Wschód-Zachód. Spotkaliśmy ludzi, którzy także zareagowali odruchem serca. I to jest niezwykle cenne, dlatego że to jest taka płynąca szczerość i taki nasz wspólny patriotyzm, który budujemy. Wiem, że przyjeżdżając tutaj stajemy się lepszymi ludźmi, rozumiemy bardziej, co to znaczy kochać Polskę, no i tak się właśnie staramy postępować.
Przyjechałem tutaj do Huty Pieniackiej oddać pamięć, cześć ludziom, którzy tutaj zginęli. Przyjeżdżamy tutaj dwa, trzy razy do roku, sprzątamy groby. Dbamy, żeby tutaj miejsce było niezapomniane, żeby to ludzie ukraińscy pamiętali, że my szanujemy, czcimy ludzi, którzy tutaj mieszkali, którzy zostali pomordowani przez banderowców.
To, że stworzyliśmy stowarzyszenie kilka lat temu, to właśnie chcieliśmy, aby tą wiedzę, aby tą pamięć upublicznić. Jednocześnie uczymy się tego tutaj, co najważniejsze w życiu, co to znaczy przebaczanie, co to znaczy pamięć i co to znaczy praca.
To oczywiście jest przede wszystkim historia i konieczność pamiętania o, o, o tych strasznych kartach e, historii, które rozegrały się na Kresach, ale to też jest niewątpliwie pewna szkoła wartości, bo tak tutaj wielokrotnie rozmawiamy, wiele osób z tych, z którymi e, i Państwo rozmawiacie, mówią, że dlatego tutaj są, ponieważ to jest historia rodzina, bo są z Kresów, ale widzimy, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy z Kresów, bo nasza kultura jest stąd, nasza historia w znacznej mierze tu właśnie została ukształtowana. Przywracanie do poczucia tożsamości Polaków tego kresowego wycinka, który w pewnym momencie został wycięty, a który, można powiedzieć, jest takim kamieniem węgielnym polskiej duszy.
Przyjeżdżam tu regularnie od dwa tysiące piątego roku, czasami dwukrotnie, czasami nawet trzy razy w roku, a już jestem tutaj dwudziesty czwarty raz, nie tylko w lutym w rocznicę zagłady, ale w miesiącach letnich przyjeżdżamy ze Stowarzyszeniem Huta Pieniacka, z członkami stowarzyszenia, by cmentarz przedwojenny wioskowy uporządkować, żeby figury cmentarne, pomniki, żeby, bo były poprzewracane, więc żeby je uposadowić. I to jest nasza praca, żeby ten cmentarz trwał, bo jest jedynym elementem, który świadczy o tym, że istniała wioska.
Zobaczyliśmy, że on jest w takim opłakanym stanie, to znaczy ucieszyliśmy się, że w ogóle go zobaczyliśmy. To były Pomniki poprzewracane. On się uratował tylko dlatego, że był w lesie, że był zarośnięty, tak myślę. No i postanowiliśmy taki, jako taki odruch serca, cóż możemy zrobić dla Huty Pieniackiej. Przede wszystkim uratować te groby, oczyścić je, uporządkować. I zaczęliśmy właśnie stopniowo mm, pracować na tym cmentarzu. On w tej chwili jest uporządkowany, jest ogrodzony. Co roku tam przyjeżdżamy.
Wycięliśmy ponad czterysta pięćdziesiąt drzew, krzewów i gdybyśmy nie zaczęli porządkowania tego cmentarzu, to tutaj miejscowi Ukraińcy, no przedsiębiorstwo wycinało las i gdybyśmy my tego cmentarza nie zaczęli porządkować, to by traktory, pojazdy przejeżdżały przez te figury i z tego cmentarza nic by nie zostało.
Ludzie ucierpieli, ludzie zginęli i teraz ta ziemia, kiedyś urodzajna, piękna, na której było wiele, wiele takich sadów kwitnących, która radowała oczy, dzisiaj stoi pustką i zarasta chwastem. Szkoda, że tak się wydarzyło. Dlatego dla nas jest wielki, wielki, wielka lekcja, że tylko przez dobro, tylko przez współżycie takie we wzajemnej miłości między różnymi ludźmi, różnych narodowości, różnych religii, my możemy budować wspólne dobro.
Tą prawdę trzeba sobie powiedzieć, jeżeli mamy budować przyszłość, jeżeli mamy, że tak powiem, jako sąsiedzi współistnieć i te stosunki między nami mają być dobre, ta prawda musi być powiedziana i na tej prawdzie można wtedy budować przyszłość naszych narodów, bo bez tej prawdy nic z tego nie wyjdzie.
Oni muszą powiedzieć, jak było, przyznać się do tego i przede wszystkim nie gloryfikować zbrodniarzy, bo nie tędy droga do porozumienia z nami.
Huta Pieniacka jest cząstką naszej historii i myślę, że my jako naród, my Polacy, jeżeli Nie będziemy pamiętali o tym, co miało miejsce w przeszłości, czyli o naszej historii, to nie wyobrażam sobie, żebyśmy jako naród istnieli. Jeżeli my sami nie zadbamy o tą historię, to któż ma o to zadbać?
Musimy mieć swoją godność, musimy szanować swoją historię, szanować naród i nikogo się nie bać. Czy to jest Bruksela, czy to jest Moskwa, czy to jest ktoś. U nas jest Warszawa i my jesteśmy u siebie. My się nie musimy niczego wstydzić, my się nie musimy przed nikim korzyć. My musimy mieć swoją godność, odbudować armię tak, jak się należy i nas powinni szanować. Nie bać się, no nie na tej zasadzie. Szanować nas, a nie opluwać nas z wszystkich stron, a my się wycieramy i udajemy, że się nic nie stało.
Jest to też wiele jakichś takich wzniosłych uczuć, przywiązanie do wiary, do wartości, do patriotyzmu, który niewątpliwie, te wszystkie wartości niewątpliwie cechowały tych wszystkich ludzi, którzy tam żyli, a przynajmniej tak z przekazów babci było wiadomo, że i ci ludzie tym żyli, i babcia chciała, żebyśmy my tym żyli, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co jest w życiu najważniejsze, Bóg, honor i ojczyzna, a oni za to właśnie oddali swoje życie.
Przez te wszystkie lata, kiedy pracowaliśmy na tych cmentarzach, przyjeżdżaliśmy tutaj, wiedziałam, że to pytanie, które tak często jest cytowane, jest bardzo ważne. Nie pytaj, co Polska może zrobić dla ciebie, ale co ty możesz zrobić dla Polski. Podczas tych wszystkich spotkań, prac wiedziałam, że buduje się w nas taka wspólnota, taka więź. I mam nadzieję, że tutaj, czy Stowarzyszenie Huta Pieniacka będzie przyjeżdżało, czy nie, to mam nadzieję, że wiele ludzi przyjedzie, niekoniecznie związanych z Hutą Pieniacką, bo tak się też to dzieje. Tylko ludzi, którzy wiedzą, że mamy pewne długi wdzięczności. Jest takie powiedzenie, że wolność krzyżami się mierzy. I mamy ogromne długi wdzięczności dla tych, którzy leżą właśnie w tej ziemi.
Chcemy upamiętnić to ku przestrodze. Ku przestrodze, żeby takie, taka, takie wydarzenia, bo to trzeba powiedzieć, że kainowej zbrodni już się nie powtórzyły, bo to po prostu była kainowa zbrodnia. Tam sąsiad mordował sąsiada tylko dlatego, że ten był innej narodowości.